Decydując się na zabiegi wapniowe w momencie, kiedy są one już niezbędne, kiedy potrzebujemy usprawnić ten proces transportu i asymilantów w roślinie, zachęcam Państwa do tego, żeby korzystać z form wapnia łatwo przyswajalnego, wapnia, który jest skompleksowany kompleksem organicznym, zawiera w swoim składzie czy to kwasy humusowe, czy aminokwasy, lub właśnie kompleks organiczny na heptaglukonianie czy na glukonianie, a unikać tych form, które są, powiedzmy, takie czyste, typu przede wszystkim chlorek wapnia, który potrafi być toksyczny w okresach takiego stresu cieplnego, wietrznego, gdzie ta transpiracja jest duża. Jest to też forma, która nie ma co liczyć na to, że wpłynie na jakość pozbiorczą, dobre procesy lignifikacji w roślinie. Wręcz odwrotnie, może nawet tą jakość trochę nam pogorszyć. Nie polecam też form węglanowych, czystych form tlenkowych, bo to nie jest ten moment. Tak samo saletra wapniowa, ten wapń, ten azot saletry nie do końca jest preferowany, nalistnie pobierany i wykorzystywany, natomiast ta forma tlenkowa w tym momencie, szczególnie tak jak teraz, mamy wiatry, upały, czasami chłodno, deszcze, na pewno nie przyniesie takich rezultatów jak formy organiczne. Natomiast najbardziej zachęcam Państwa do dwóch form. Jest to forma mrówczanowa i warto do niej dodać albo troszkę algi, albo troszkę aminokwasu, ale nie za dużo, lub kwasów humusowych, żeby wzmocnić ten efekt łatwego przyswajania przez roślinę, lub formę na glukonianie, która jest najprostszą, najczystszą i najłatwiej przyswajalną formą, gdzie roślina nie ma w ogóle wydatku energetycznego do tego, żeby z tego wapnia skorzystać, a wręcz przeciwnie, z tego glukonianu czerpie energię prostą w postaci na przykład produkcji ATP. Jeżeli zależy nam na tym, żeby nasze owoce dobrze były wysycone wapniem, a jest to podstawa tej jakości pozbiorczej i wiemy, że te zabiegi musimy wykonywać często, tym bardziej sięgajmy po te formy, które nie wykazują w ogóle fitotoksyczności. Znowu wracam do formy na glukonianie, którą możemy stosować nawet w czasie stresu cieplnego, czyli w upały. Ona nie poparzy, nie zestresuje, nie wpłynie na złe przyswajanie wapnia, wręcz przeciwnie. Nawet pomoże tej roślinie w okresie tego stresu, tego wydatku energetycznego lepiej przyswoić, dobrze przyswoić i zasilić się jeszcze właśnie tym prostym glukonianem.